Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Nowy rok wystawienniczy w Muzeum Regionalnym Dom Grecki zainaugurowały prace artysty światowego formatu. Dzięki uprzejmości Galerii Sztuki Współczesnej ESTA z Gliwic w Myślenickim Muzeum prezentowane są prace wybitnego japońskiego drzeworytnika Akiry Kurosakiego.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie i ogromnie się cieszę, że tak piękną i dużą publiczność możemy dzisiaj gościć na tej no niebanalnej wystawie, bo bardzo prestiżowej. Cieszę się również, że nowy rok wystawienniczy nasze muzeum rozpoczyna od artysty światowego formatu.
Kurosaki jest twórcą abstrakcyjnym, czyli to jest zupełnie inne przedstawianie rzeczywistości, wrażliwość na tą rzeczywistość i tak dalej. To nie jest drzeworyt figuratywny, jakim był ukiyo-e. To jest 20 prac, 20 drzeworytów japońskich, abstrakcyjnych, zgromadzonych jakby w 5 cyklach, które artysta w tych latach robił. I praktycznie z tych cykli wybrane są prace najważniejsze, które zdobywały bardzo wiele nagród na prestiżowych triennale, biennale grafiki, wystawa grafiki i tak dalej. Tu nie chodziło o to, żeby bardziej w tej naszej wystawie, ponieważ my mamy też przestrzenie dość kameralne, żeby na przykład przedstawić jeden olbrzymi cykl składający się ze 100 prac, tylko żeby bardziej przybliżyć twórczość, grafikę japońską, no, która nie jest w Polsce, no jest znana z mangi, z wystaw w Polsce, ale generalnie nie jest to tak powszechna twórczość jak twórczość europejska.
Wystawa jest efektem współpracy z Galerią Sztuki Współczesnej ESTA w Gliwicach, z którą to współpracujemy od 7 lat. Pierwszą wystawę ze zbiorów Galerii ESTA pokazaliśmy w 2008 roku i były to fotomontaże Zdzisława Beksińskiego.
Drzeworyt japoński to niezwykle skomplikowana technika.
Technika japońskiego drzeworytu to bardzo skomplikowany proces. Przede wszystkim to, że praca odbywa się etapami. Nie sam artysta wykonuje cały drzeworyt, tylko praca podzielona jest na trzy osoby. Zaczyna artysta malarz, który na dosyć cieniutkiej bibułce maluje szkic takiego drzeworytu. Później zanosi go do drugiej osoby, czyli do drzeworytnika, który na bazie tego właśnie szkicu przygotowuje matrycę, przygotowuje deskę. A później z kolei zanosi ją do trzeciej osoby, czyli do drukarza. Drukarz odbija pełen drzeworyt.
Przy czym, może brzmi to dosyć prosto, natomiast tak naprawdę sprawa komplikuje się o tyle, że japoński drzeworyt barwny, czyli tak zwany ukiyo-e, to co tak najbardziej cenimy w japońskiej sztuce i co jest tak bardzo popularne w Europie właściwie od lat XIX wieku, to to, że drzeworyt japoński ma bardzo wiele kolorów. I oznacza to, że każdy kolor ma swoją deskę. Działa to trochę na zasadzie puzli, prawda, jakbyśmy sobie wyobrażyli, że każdy kolor musi mieć swoją osobną matrycę. Żeby odbić cały drzeworyt, który ma na przykład 15 czy 20 kolorów, trzeba przygotować 15 czy 20 desek, żeby odbić cały drzeworyt, prawda? Każda deska to jest jeden kolor i kartka papieru wędruje te 15 czy 20 razy, żeby go odbić. Oczywiście bez przesunięcia, bez naruszenia tych właśnie konturów, tych czarnych linii, tak żeby było to naprawdę perfekcyjne. W momencie, kiedy jest jeszcze gradacja kolorów, prawda, kiedy mamy od jaśniejszego do ciemniejszego, no to to już jest naprawdę maestria.
Wystawę warto odwiedzić, ponieważ to jest artysta naprawdę najwyższego formatu, a prace składające się na wystawę pochodzą z lat 80. i 90., początku 90. XX wieku, a także z początku lat 2000 i to są jedne z najlepszych prac tego artysty. Tak więc, drodzy Państwo, zapraszam, wystawa będzie czynna w naszych salach do 10 lutego.